Naszego miasta, naszej gminy przekazuję tą nagrodę. Mam nadzieję, że się przyda na ten weekend, bo chyba odpoczynek też jest zasłużony, tak? Oddajemy głos Łukaszowi Różańskiemu.
Jest pas, który nie mam go ze sobą, bo ofiarowałem go trenerowi na 50 lat swojej trenerskiej kariery. Mam nadzieję, że to jest po prostu dopiero początek tej drogi i że będę się rozwijał teraz na światowych ringach. Mam nadzieję, że moje kolejne marzenie się spełni i zawalczę w Stanach.
Myślę, że fajnie by było, jakby Łukasz nam powiedział, kiedy skończyła się przygoda z boksem, a kiedy zaczęła się kariera.
Przygoda z boksem moja skończyła się, no jak przeszedłem na zawodowstwo, także tutaj w 2015 roku po sparingach z Przemkiem Saletą stwierdziłem, że chciałbym spróbować w profesjonalnym boksie swoich sił. No i zadebiutowałem w Wieliczce, no i od tamtej pory już jest, można powiedzieć, no taka poważna, poważna droga. Ja cały czas to poważnie traktuję, także tutaj nie ma, czy to były pierwsze walki, czy jakaś słabsza, czy gorsza, ja zawsze jestem przygotowany. Jedną walkę tylko po prostu wziąłem w czasie choroby, ale to była bardzo zła decyzja i nigdy tego już więcej nie powtórzę.
Kiedyś powiedziałeś, że nie wszyscy rywale chcą z tobą walczyć. To chyba ciągle jest problem, bo nie każdemu się opłaca z tobą wyjść do walki, bo można dostać.
Jak to już teraz pokazałem, to no tak wychodzi. Wygrywam przed czasem, podobno mocno uderzam, ja nie wiem tego, ale tak sparring partnerzy, moi koledzy mówią, gdzie na sparingach naprawdę też kiedy nie muszę, to nie uderzam, no bo wiadomo, to są moi koledzy, którzy przyjeżdżają, pomagają mi, muszę też ich szanować, szanować ich zdrowie, ale no, staram się przepracować to sumiennie, te sparingi. Mamy duże rękawice, duże kaski, także tutaj jak najbardziej dbamy o swoje zdrowie.
Wszyscy chcielibyśmy wiedzieć, kiedy najbliższa walka.
Myślę, że teraz będzie, jutro mam o 7:30 spotkanie z lekarzem moim, Łukaszem Białkiem, i podejmiemy decyzję, kiedy wyciągnie mi odłamek kości, bo tak w ogóle nie mówiłem tego i no, mam odłamek kości w lewej ręce 1,5 centymetra i nie chciałem tego wyciągać przed walką, bo wiadomo było, że ta walka by się nie odbyła. Półtorej miesiąca w przygotowaniach po prostu nie miałem lewej ręki, tylko tak uderzałem na, że tak powiem, na pół gwizdka. Zapraszam do sekcji bokserskiej w Sędziszowie. W miarę możliwości się pojawiam, ale no teraz akurat jak były te przygotowania, no to był czas ograniczony. Teraz na pewno w nowym roku szkolnym, pewnie od września, to będzie częściej. Także zapraszam młodych Młodych panów, panie. Od 12 roku życia można zaczynać trenować boks, także jeżeli ktoś chce spróbować i czuje się na siłach, to zapraszamy.
Widzieliśmy też na walce, że pojawiła się krew u ciebie na twarzy. To było rozcięcie. W której rundzie to czułeś to uderzenie? Bo to pewno po uderzeniu, nie wiem, czy głową, czy też pięścią, bo to różnie w tych starciach bokserskich bywa.
Przyznam szczerze, że w tej walce kilka tam takich no po prostu niepotrzebnych ciosów padło. W tył głowy mój, tam też później z kamer, który widziałem po oglądnięciu, po walce z 5 kamer, inaczej to wyglądało jak w ringu, także tutaj no nie było to złośliwe, ale ferwor walki, no i to tak to wygląda.
Czy taki plan był, że to czwarta runda to będzie ta ostatnia?
Plan był bardzo podobny, jak cała walka przebiegała. Był plan taki, żeby być bardzo blisko mojego przeciwnika i nie dać mu się rozwinąć, kontrolować cały czas lewą ręką walkę i po prostu cały czas za nim wywierać presję, żeby po prostu też go trochę stłamsić, że tak powiem, i no nie dać mu po prostu pola. A że wyszło to w czwartej rundzie, no to po prostu. No.
A czy w tym ferworze walki, tych emocji, które są na ringu, słyszałeś ten doping, taki bardzo wielki, głośny doping 6000 twoich kibiców?
Tak, słyszałem doping, naprawdę dodało mi to jeszcze bardziej odwagi i poniosło mnie. Ale tak szczerze to też jest momentami to słyszałem, bo tak wyłączam się i tylko staram się słuchać trenera i słyszeć głos trenerów, bo po prostu za dużo innych ludzi krzyczy i to trzeba tak po prostu sobie w głowie wyłączyć inne rzeczy.